Pokój, dobro. Witajcie kochani, Ernest Przymierze Miłosierdzia w Szczecinie. Zapraszam Was dzisiaj do krótkiej modlitwy i rozważenia Ewangelii z dzisiejszego dnia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, prosimy Cię, abyś przyszedł ze światłem, abyś przyszedł z mądrością, abyś pomógł nam zrozumieć słowo, które do nas dzisiaj kierujesz. Proszę Cię, otwieraj nas, daj nam wrażliwość i czułość, abyśmy to słowo przyjmując już dzisiaj zaczęli wypełniać, który żyjesz teraz i po wszystkie wieki wieków. Amen. Z Ewangelii według świętego Marka. Wyszedł stamtąd i przyszedł do swego rodzinnego miasta, a towarzyszyli mu jego uczniowie. Gdy zaś nadszedł szabat, zaczął nauczać w synagodze, a wielu przysłuchując się pytało ze zdziwieniem, skąd to u niego i co to za mądrość, która jest mu dana? I takie cuda dzieją się przez jego ręce? Czyż nie jest to cieśla, syn Maryi, brat Jakuba, Józefa, Judy i Szymona? Czyż nie żyją tu u nas także jego siostry? I powątpiewali o nim. A Jezus mówił im, tylko w swojej ojczyźnie, wśród swoich krewnych i w swoim domu może być prorok tak lekceważony. I nie mógł tam zdziałać żadnego cudu, jedynie na kilku chorych położył ręce i uzdrowił ich. Dziwił się też ich niedowiarstwu. Potem obchodził okoliczne wsie i nauczał. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Myślę, że być może w perspektywie wielu cudów, które Jezus działał do tego fragmentu Ewangelii, szedł Jezus w swoje rodzinne strony, do swojego miasta w takiej nadziei, z taką myślą, że zrobi tam jeszcze więcej, zdziała tam jeszcze więcej cudów, uczyni jeszcze więcej dobra. Ma takie otwarte serce, bo przecież na swoich bliskich, na swoich krewnych, sąsiadów, na tych, wśród których żył, których się wychował. A ta sytuacja pokazuje, że okazuje się, że jest wręcz odwrotnie. Ludzie patrzą w perspektywie przeszłości, tego Jezusa, który żył i był zwykłym chłopcem, zwykłym mężczyzną, nie wyróżniającym się zbytnio dookoła. Czy oni nie słyszeli gdzieś tam pocztą pantoflową, że Jezus jest prorokiem, że Jezus jest Mesjaszem? Czy nie słyszeli o znakach i cudach, które zdziałał? Myślę, że i Ewangelie to pokazują niejednokrotnie, pocztą pantoflową właśnie roznosiła się wieść o Jezusie i przyciągała tłumy. A mimo wszystko tutaj widzimy w tych ludziach taką postawę niedowiarstwa, lekceważenia.
Nie mógł zdziałać żadnego cudu, jedynie kilku chorych uzdrowił, potem obchodził okoliczne wsie i nauczał. Zobaczcie, moi drodzy, że mimo wszystko, mimo swojego smutku, ze swojego zdziwienia i pewnie jakiegoś zniechęcenia, Jezus robił swoje. Działał, nauczał. Kogo mógł, to uzdrowił, choć te kilka osób. Przekładając to na naszą rzeczywistość, myślę, że należałoby to odnieść dosłownie do swojego domu wśród tych, w których żyjemy, z którymi mieszkamy. Bo myślę, że zgodzicie się ze mną, że jest taka tendencja, że potrafimy biec do kościoła, angażować się nie wiadomo jak mocno, robić jakie wielkie rzeczy, ewangelizować, śpiewać, działać, być aktywnym gdzieś tam przy parafii, przy wspólnocie. A kiedy wracamy do naszych domów, to wręcz odwrotnie. Tak jak ludzie znają nas stamtąd, tak w zasadzie nie pokazujemy tej samej twarzy i tego samego naszego oblicza w swoim rodzinnym domu. Nie uaktywniamy się, nie aktywizujemy. Jesteśmy tacy bierni często, bo jest to trudne, to trzeba przyznać. Myślę, że każdy z nas czegoś takiego doświadczył. I to jest właśnie zachęta na dzień dzisiejszy, aby właśnie w swoim domu, w tym środowisku najbliższych, w którym jesteś, w których mieszkasz, abyś z odwagą, abyś z wiarą miał postawę tego Jezusa, który się nie zniechęca, który czyni dobro, który uzdrawia, który leczy. Abyś miał tą postawę, aby w Twoim właśnie obrazie, w Twoim obliczu było widać to, że jesteś synem Boga, że masz w sobie miłosierdzie i to miłosierdzie dajesz innym. Do tego Cię zachęcam, zapraszam. Siebie też. Dobrego dnia z Panem Bogiem.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledźcie nas na bieżąco.